Już mi raz zabrali Wilno, już mi raz zabrali Lwów, ale serca mi nie wyrwą moich dwóch najmilszych słów.
Szanowni Państwo, melodią piosenki wileńskiej pragniemy Państwa serdecznie powitać na drugim Szkolnym Festiwalu Kultury Impresje Wiosenne 2010. Organizatorem dzisiejszej uroczystości są uczniowie i nauczyciele 8. Liceum Ogólnokształcącego oraz członkowie Stowarzyszenia Sympatyków Medyka i Ósemki.
Witamy szczególnie naszych honorowych gości, którzy swoją obecnością zechcieli uświetnić nasz tegoroczny festiwal. Pragniemy gorąco powitać panią Barbarę Maklakiewicz, pracownika Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy.
Witamy również przedstawicieli Rady Osiedla Bartodzieje oraz osoby na stałe związane z naszą szkołą, przewodniczącą Rady Rodziców, panią Katarzynę Kurowską oraz prezesa, panią Bożenę Nowicką oraz członków Stowarzyszenia Opieki nad Chorymi z Otępieniem typu Alzheimerowskiego. Witamy również dyrektora 8. Liceum, panią Aldonę Sowień.
Witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich Państwa, wszystkich zaproszonych gości. Jak usłyszeliśmy, organizatorami dzisiejszego spotkania jest ósme Liceum, młodzież, nauczyciele i Stowarzyszenie Sympatyków Medyka i Ósemki. I warto się zastanowić, co łączy te dwie instytucje. Myślę, że przede wszystkim wspólny cel, kształtowanie pewnych postaw młodego człowieka, młodego pokolenia. Postaw wrażliwości, postaw umiejętności pomagania drugiemu człowiekowi, bliźniemu, potrzebującemu. Dzisiejsze spotkanie jest związane z takim celem charytatywnym, ze wspomożeniem Domu Dziecka na Litwie. Tego typu imprez, tego typu Imprez związanych ze zbieraniem pieniędzy, funduszy, z pomocą drugiemu człowiekowi w naszej szkole jest dużo. To u nas są laureaci konkursu Ośmiu Wspaniałych. To u nas w szkole są wolontariusze roku. To u nas w szkole od wielu lat, od samego początku działa Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. To nasza młodzież zbiera, żeby pomóc biednym, schorowanym, utrudzonym przez los ludziom. Można takich przypadków, takich przykładów mnożyć. Co jeszcze nas łączy, co łączy te dwie organizacje, to to, że staramy się wychowywać młode pokolenie na nie tylko obywateli Europy, ale i całego świata. Nawiązujemy kontakty faktycznie z całym światem. W tym roku tylko to są kontakty z Izraelem i z Tuluzą, z Francją, ale w latach ubiegłych były z Niemcami, z Wenezuelą, ze Sri Lanką. W zespole, który Państwo mieliście przyjemność wysłuchać, gra nasz przedstawiciel ze Stanów Zjednoczonych. Mallory gra na skrzypcach. W ubiegłym tygodniu nasza młodzież mogła pobawić się w kaligrafię chińską, nauczyć się podstaw chińskiego od naszej studentki, która przez miesiąc czy prawie 2 miesiące przebywa u nas z Chin. Jak widać, tych kontaktów jest bardzo dużo. Zarówno ze wschodu, zachodu, północy, południa, tak jak powiedziałam, cały świat. I dzisiejsze spotkanie Wilno, taką piękną wiosenną pogodę, myślę, że będzie kolejnym spotkaniem z kolejną częścią świata. Mam nadzieję, że to dzisiejsze spotkanie pomoże zaszczepić w młodych ludziach kolejne wartości miłości, czy przynajmniej sympatii do innego miejsca, do Wilna, z którym tak wiele łączy nas wspólnych tradycji, wspólnych korzeni. Oby byli to ludzie otwarci na potrzeby innych, otwarci na kulturę i innych ludzi. Dziękując Państwu za przybycie, życzę wszystkiego dobrego i dziękuję za uwagę.
Dziękujemy bardzo. Tegoroczny festiwal odbywa się pod hasłem Wilno i Wileńszczyzna. Połączony jest z akcją charytatywną na rzecz dzieci z Polskiego Domu Dziecka w Solecznikach na Litwie. Akcja ta jest już prowadzona na terenie naszej szkoły po raz trzeci.
Podczas naszego dzisiejszego spotkania pragniemy Państwu przybliżyć miejsca, które tak bardzo związane są z polskością i nierzadko tragiczną historią wielu polskich rodzin. Wręczymy również nagrody młodzieży, która zajęła pierwsze miejsca w konkursach poświęconych Wilnie.
Najpierw jednak przedstawimy Państwu miasteczko, które znajduje się na Wileńszczyźnie, Soleczniki, oraz dom, w którym tak wiele polskich dzieci znalazło schronienie, a które czekają na każdy gest dobrej woli i wsparcie. Zapraszamy. Rejon solecznicki jest położony w południowo-wschodniej części Litwy, w powiecie wileńskim. Podczas wielodniowych polowań odbywały się spotkania Zygmunta Augusta z Barbarą Radziwiłłówną. W rejonie istnieją dawne i piękne tradycje kulturalne. Organizowane są zapusty, noce świętojańskie, dożynki oraz święto folkloru Pieśń znad Solczy. Na solecznickim cmentarzu
Stalówka, jedna z większych i rozleglejszych w Europie. O niegdysiejszej świetności grodu nad Wilią i Wilenką świadczy kilkadziesiąt zabytkowych, przeważnie barokowych kościołów, wspaniałe magnackie rezydencje i mieszczańskie kamieniczki. Zwiedziwszy bezcenne zabytki Wilna, warto spróbować wczuć się w duszę miasta. Pogaworzyć ze śpiewnie zaciągającym staruszkiem, pobłądzić bez celu po wąskich uliczkach i zaułkach, wziąć udział w nabożeństwie w języku polskim, posiedzieć na parkowej ławeczce koło katedry lub nad Wilią, popatrzeć na nie z wysokości baszty Giedymina lub Góry Trzykrzyskiej. Dla nas, Polaków, to miłe miasto ma szczególne znaczenie. Nierozerwalnie związanych jest z nim wiele miejsca mające dla nas rangę pamiątek narodowych.
Wybitnych postaci.
Ostra Brama, cmentarz na Rossie z mauzoleum marszałka, polskie lub spolszczone nazwy ulic, placów i dzielnic. Antokol i Belmont, Pohulanka i Ponary, Rybaki, Zarzecze i Zwierzyniec. Bez względu na okoliczności historii zawsze pozostaną i w naszej pamięci, i w naszych sercach.